Słuchacie radia Młodzi, Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni. Nadajemy z naszego szkolnego studia radiowego w VI LO w Gdańsku.
Nasze Radio Młodzi Wolni wznawia swoją działalność. W czasie ferii letnich nasza redakcja była rozproszona po różnych wakacyjnych wyprawach. Niektórzy z nas w czasie wakacji podjęli pracę zarobkową. 1 września rozpoczynamy nowy rok szkolny 2022-2023. Zamierzamy w dalszym ciągu doskonalić nasze audycje radiowe. Wrócimy do tworzenia bieżących radiowych serwisów informacyjnych oraz rozbudujemy bloki tematyczne naszego radia. Z radością witamy nasze młodsze koleżanki i kolegów, którzy zaczynają naukę w klasie pierwszej profilu dziennikarsko-artystycznego. Liczymy na to, że znajdą się wśród Was osoby, które dołączą do naszych redakcji radiowej oraz miesięcznika społeczno-kulturalnego Kreatywni. Wszystkim, zarówno uczniom, jak również nauczycielom, życzymy wszystkiego najlepszego w nowym roku szkolnym. Dla Radia Młodzi Wolni, Aleksandra Pliszka.
Słuchacie radia Młodzi, Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni. Nadajemy z naszego szkolnego studia radiowego w VI LO w Gdańsku.